Jest z nami Filip Rak, biegacz średniodystansowy. Pobiłeś właśnie w meetingu Copernicus Cup swój halowy rekord życiowy w biegu na tysiąc pięćset metrów. Obsada była bardzo mocna i chyba dla Ciebie jest to ważne, że jesteś w stanie jak równy z równym rywalizować na tym najwyższym światowym i europejskim poziomie.
E, tak, tak, bardzo ciekawa dzisiaj rywalizacja była. Bieg też, e, muszę przyznać, był e, no, fenomenalnie ułożony. Też zawodników dzisiaj było bardzo mało, bo dziesięć tak naprawdę na półtora. E, przyjechało trochę bardzo znanych i dobrych zawodników, więc było z kim rywalizować. E, dzisiaj podczas tego biegu trochę z pozycją słabo, zostałem w, w tyle. Może przez to, że byłem zmęczony i na pierwszych metrach mnie tak nie nosiło. Dopiero później, gdy organizm się przetarł, to mogłem sobie na końcu depnąć. Ale dobrze, zacząłem trochę wolniej, bo nie wiem, jak to by dzisiaj było energetycznie, bo wiem, że jeszcze muszę dużo zregenerować.
A jak ogólnie oceniasz sezon halowy w swoim wykonaniu, bo na początku lutego w Ostrawie pobiłeś halowy rekord Polski w biegu na jedną milę.
Mhm. No, w sumie oczekiwałem już na pierwszym starcie pobicia rekordu, z tego względu, że no, forma wskazywała na to, że jestem na to, ale miałem pecha na starcie, bo haczyłem, miałem turbulencję i przede wszystkim gdzieś tam już koło do chyba mety jeden z zawodników wyciągnął rękę i cztery sekundy hamował mnie na drugim torze, więc tam straciłem sekundy, a wydaje mi się, że ten rekord polski już by był w Ostrawie. No ale nic, do trzech razy sztuka, ale za drugim się udało, więc jestem zadowolony, że mogłem tak czy siak go zrobić, nie?
Za tydzień Mistrzostwa Polski, również w Toruniu. Czy twoim celem będzie zdobycie złotego medalu?
E, może tak, może nie. Zobaczymy, no raczej <laughs> tak. Trzeba walczyć o, o najlepsze miejsce, o najlepszą lokatę, więc na pewno będzie dużo zabawy na Mistrzostwach Polski i trzeba będzie iść do przodu.
A twoim koronnym dystansem jest tysiąc pięćset metrów, czy lubisz też biegać osiemsetki?
W sumie jakby nie patrzeć, osiemset jest fajne, bo prawie nie męczy mnie, bo to dwa kółka dla mnie. Jak już się biega te półtora, to psychika pracuje na tym, na tym, na tym dystansie, więc przerzucenie się czasem na osiemset jest łatwiejsze. To tak jak z osiemsetmetrowiec ma przyjść na czterysta, no jedno kółko to co to dla osiemsetmetrowca. Dlatego osiemset metrów jest naprawdę przyjemne, ale rzeczywiście nie robię dużej y, intensywności treningowej pod osiemset, tylko pod bardziej pod półtora, trochę to łączę. Więc y, kto wie, może kiedyś będę startował na osiemset, ale na chwilę obecną moim dystansem jest takie półtora, wydaje mi się, i na razie pozostanę na pewno na tym dystansie.
A jak wygląda sprawa twojej kwalifikacji na Mistrzostwa Europy w Apeldoorn? Wystartujesz w tych zawodach?
W sumie nie wiem, nie sprawdzałem, czy jakie tam minimum nawet jest, czy siedem trzydzieści sześć. Nie wiem jak z rankingiem, może się uda, albo jeszcze się uda zrobić minimum, więc no zobaczymy.
Dzięki.